Przed nami starcie Polski z Włochami. Wiemy, że to może być jeden z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszy mecz biało-czerwonych, dlatego że Polacy, jeżeli zwyciężą, zapewnią sobie pozostanie w tej dywizji, a od pewnego czasu wiemy, że to jest głównym celem kadry Artura Ślusarczyka. W pierwszym dzisiejszym meczu Estonia przegrała z Japonią i to pozwoliło biało-czerwonym patrzeć. Zaczynamy kolejny mecz polskiej drużyny w Mistrzostwach Świata dwudziestolatków dywizji pierwszej B. Poradzili sobie Włosi, Lubis, wystawienie krążka blisko naszej bramki, kotłuje się mocno w polu bramki. Ślusarczyk, Ślusarczyk, Maciaś, dwukrotnie z ostrego kilka sekund. Jeszcze jedna akcja Włochów w przewadze, jeszcze Galimberti rozgrywają. Strzał, ale jeszcze wywalczył krążek Maciaś. Maciaś, ładna akcja Maciasia, zatrzymany przez pozycję do strzału Krzysztof Maciaś, no i tu brakło niewiele, by Ślusarczyk ładnie powalczył Ślusarczyk, będzie szansa, Ślusarczyk w środku jest Maciaś, Ślusarczyk indywidualnie, ale broni Klara. osiem strzałów, siedem reprezentacji Włoch, także te statystyki oficjalne też przemawiają na korzyść Polski. Purdeler, teraz więcej miejsca nam się tutaj zrobiło. Dobrze, że nie zdecydował się na strzał, ale jest pusta bramka polskiego zespołu i jest także zamieszanie, ale nie ma gola. Włochów, Galimberti. Galimberti, świetnie. Szczepkowski. Rozpędzają się Włosi, mają szansę. Lacedelli, jeszcze Segafredo. I znów wcześniej gwizdek sędziego i będzie kara na polski zespół. Nie wstrzymał gry. Arbiter nie poczekał z gwizdkiem. Więcej ruchu, Larcher, Segafredo. Na szczęście obok, ale Włosi zostają w naszej strefie ataku. Jeszcze Purdeler i interwencja Szczepkowski. Kusak, teraz dobra okazja dla Polski. A i dlaczego spudłował Krzysztof Maciaś? Daleko od celu. Utrzymaliśmy się jednak w ataku. Jeszcze raz Krzysztof Maciaś. Purdeler. Purdeler zrobili sobie Włosi szansę. Na szczęście obok bramki.
Larcher, okazja i gol! Niestety gol! zero do jednego przegrywa reprezentacja Polski. Z tej strefy na wprost bramkarza Alan Lobis znalazł takie miejsce. Przesunął Szczepkowskiego do prawej strony. Krzysztof Maciaś znowu indywidualnie. I kolejny raz. Na razie po dwóch tercjach Polska przegrywa zero do jednego i rozpoczynamy tercję trzecią. Kontry, ale teraz jest trzech polskich zawodników. Sienkiewicz, Sienkiewicz broni Klara. Ślusarczyk. Maciaś i gol! jeden do jednego! Krzysztof Maciaś dosyć przypadkowo dostał krążek, ale wykorzystał swoją szansę. Doprowadził do remisu. Skapitulował Klara. Wtoczył się krążek za linię bramkową. Nie ma wątpliwości, nie złapał go. Gromadzki. Menc. Ale jest kontra polskiego zespołu. Ślusarczyk. Ślusarczyk! Zatrzymał ten strzał Klara. Lobis. Już raz nas pokarał. Włosi dwa do jednego. Za łatwo. Zbyt proste to było rozegranie. Ciężko zapracowaliśmy na doprowadzenie do remisu i bardzo łatwo gola zdołaliśmy stracić. Było blisko Kacper Maciaś, jeszcze bramkarz reprezentacji Włoch. Zdążył, no ale będziemy mieć wykluczenia, będziemy mieć kary. Sterbenc, Gromadzki. I znowu to samo, i znowu spięcie podbramkowe, kiedy już krążek zatrzymał Klara. Maciaś. Krzysztof Maciaś indywidualnie, Klara, jeszcze dobitka. Rigoni. Lobis, trzymają Włosi daleko krążek. No i dotrwają, już odliczają na ławce rezerwowych. Nie uda nam się odrobić tej straty. Polacy przegrają kolejne spotkanie w tych mistrzostwach. Niestety biało-czerwoni ulegli reprezentacji Włoch jeden do dwóch. Świętują Włosi, zachowują przynajmniej do wieczora szansę na to, by awansować się na zaplecze elity, a Polacy zagmatwali się już bardzo poważnie w walce o utrzymanie.